Czy w przygotowaniach do walki pod Erkojuna bierzesz pod uwagę możliwość sparowania z Krystianem, który też w MMA jest i jest gabarytowo bardzo zbliżony do Erkojuna?
Oczywiście, że z bratem ogólnie bił się nigdy nie będzie i nie ma takich pieniędzy, nie ma takiego, powiedzmy, nie wiem, jakiegoś wydarzenia, żebym kiedykolwiek z bratem wyszedł, chyba byłaby to ostatnia rzecz.
Ale chodzi mi, czy sparingi.
Oczywiście, że będziemy razem trenować, nie będzie to jakieś bicie, nie, sparingi nie polegają na tym, żeby bić się na 100% albo nawet na 50% i robieniu sobie krzywdy. To ma być trening, a chwila prawdy ma być, kiedy wchodzimy sobie do klatki. Czasami widzę na tych sparingach, jak chłopaki leją się na 100%, więc ja tylko czekam. Głowa i ciało odkłada, odkłada, odkłada i po kilkuset, po kilku tysiącach tych uderzeń, ja coś mogę na temat sportu powiedzieć, bo już jestem w sporcie zawodowym ponad 20 lat, to się odkłada, odkłada i w pewnym momencie, w takim nieodpowiednim momencie to wszystko strzela. Albo się coś od głowy odkleja, albo potem urywanie, coś i takie są skutki uboczne tego.